Nie lubię tego e, pseudonimu, który nadał mi trener, ale nie wziął się on znikąd. E, jestem spokojny. Chcę pokazać, że sporty walki są dla każdego, nie tylko dla przysłowiowych chamów,
Zwieraszków
Tak.
obieraszków, tylko może trenować przede wszystkim może każdy, walczyć może każdy i oglądać może każdy.
Agresywnych typów.
Chcę przyciągnąć e, dokładnie tak.
i zdobywać sukcesy może każdy.
Prowadzę proste życie, nie jestem, że tak powiem, e, łobuzem. Chcę pokazać, że każdy, obojętnie czym się zajmuje, gdzie mieszka, może się zainteresować tą dyscypliną.
Mhm.
E, I takie osoby chcę przyciągnąć też e, przed teleodbiorniki czy na trybuny e, sal kickboxingu.
Mhm. Mhm.
Wykonujesz jakąś inną profesję niż ta związana ze sportem, czyli domyślam się pewnie prowadzenie treningów. Jakaś inna profesja jeszcze w twoim wykonaniu na dzień dzisiejszy funkcjonuje?
Mm. Unikam, oczywiście prowadzę treningi, pomagam trenerowi w naszym klubie. E, mam chętnych na treningi personalne, ale unikam tego, ponieważ też sam mam pracę.
Mhm.
E, pracuję w, w korporacji, jestem analitykiem do spraw I T, więc też łączę zupełnie dwa, zupełnie dwa światy i też próbuję zarazić kickboxingiem, że tak powiem, osoby, które e, nie do końca pasują według schematów do
Mhm. Dwa światy. Mhm.